Może, może trzeba po prostu tego dobrze użyć. Może ja to po prostu źle robię.
我、鬼は刑部正隆なり。行くぞ鬼影。
Zobaczcie. Widzicie to? Czyli to też jest chyba metoda. Po prostu yy, rozwalać mu równowagę odbijaniem. W sensie kontrami, nie? Tak, to jest metoda. Okej, to nie jest metoda. Prawie. Bang! Słuchajcie, ten demon chyba był egzekucja Shinobi, chyba był bossem. Ale on, a babcia, to było po prostu bez porównania. Moi drodzy, metoda na tego bossa dla wszystkich YouTubeowiczy. Stójcie twardo, kontrujcie dobrze i jak macie możliwość, to na niego wskoczcie i zdzielcie go ze dwa razy. Ale jak widzieliście, najlepsze jest stanie, trzy kontry i koleś ma pół paska nabite. No dobra.
Powiem szczerze, boss był łatwy. W porównaniu do babci, do pani Motyl, mega, mega łatwy. Mechaniczna lufa. Mechaniczna lufa z metalu, którą można dać rzeźbiarzowi. Wydaje się, że została skonstruowana tak, by idealnie pasować do kości protezy. Wzmocniony rdzeń na pewno sprawi, że kły shinobi staną się jeszcze ostrzejsze. Cokolwiek by ta lufa nie robiła. Ulepszanie narzędzi protezy. Po przekazaniu rzeźbiarzowi mechanicznej lufy zyskujesz dostęp do ulepszenia narzędzi protezy. Aby szybko powrócić do rzeźbiarza, skorzystaj z opcji podróży przy dowolnym posążku. No to przecież już była ta podpowiedź wcześniej. No ale okej. Tysiąc punktów dostaliśmy za kolegę tutaj na koniu. Patrzcie, i on tutaj zginął, a nie ma jego konia. Był ten koń, ale zniknął. Nie wiadomo, gdzie poszedł. Także moi drodzy, myślę, że ten film nauczył was, jak pokonać tego demona na koniu. A tymczasem widzimy się w kolejnych odcinkach, na streamach. Komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia.